Nie da się wygrać, nie strzelając tylu dogodnych sytuacji, co, co żeśmy sobie dzisiaj stworzyli. Myślę, że mieliśmy tych sytuacji o wiele więcej niż Ruch, ale to Ruch dzisiaj strzelił bramkę i wygrali z nami jeden zero. Walczymy dalej, nie poddajemy się. Na pewno po pięciu kolejkach sytuacja nie jest za ciekawa, ale no co, no walczymy dalej, jeszcze, jeszcze dużo meczy przed nami, ale trzeba zacząć wygrywać i przede wszystkim wykorzystywać sytuację i zacząć strzelać bramki.
Byliśmy drużyną lepszą, mieliśmy więcej sytuacji, nie, zasłu- nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać. Boli to bardzo i no co zrobić? Głowy do góry i walczyć dalej. No. E, jesteśmy w ciężkiej sytuacji, ale jest dużo meczów, musimy zacząć wygrywać. Jak będziemy wykorzystywać takie sytuacje, to, to będzie dobrze. Jest ciężko, ale nie pozostaje nam nic innego, jak, jak e, wziąć, siąść, e, porozmawiać i, i w następnym meczu zagrać tak, żeby, żeby się cieszyć z punktów i mam nadzieję, że nam się to uda.
When we are playing, when we are in the pitch, we was we were in the pitch, we th- we thought that it's impossible to lose this game because we had a lot of chances to score. But this is football, and we must to score to, to win matches. But the, the work of the team, I think, was fantastic. In first, say thank you to the people because they, they came to the stadium and, and they were supporting us uh, all time. It was fantastic atmosphere for us. And only say to believe, believe in the team, believe because we are working hard, and believe because we are going to to win matches and, and be in better position in the in the classification.